Cześć, cześć, cześć moi Państwo. Dzisiaj przerywnik filmowy, a mianowicie chcę Wam pokazać paczki, jakie przyszły do mnie z Amazonu. To, co zamówiłam, wszystko tutaj mam. Jedna, druga. Już Wam pokazuję, mam 6 paczek. Trzecia. Oczywiście sama wszystko zamówiłam, żeby nie było. I ostatnia tutaj. I chcę się z Wami tutaj podzielić, będzie otwarcie na żywo. Ja będę otwierać, mówić do Was co nieco. No i zapraszam do oglądania. Ja tutaj z tym nożem wymachuję. No ale tak trzeba, niestety. Dobra, zapraszam do oglądania. Okej, mam tutaj i nożyczki, i nóż, więc damy radę. Zaczynamy od pierwszej rzeczy. Rozcinamy, rozcinamy. Powiem Wam, że u nas jest taka parówa. Klima działa calusieńki czas. Czekajcie, co to jest? O, widzicie? Strój kąpielowy sobie zamówiłam. Taki zobaczymy. To jest po prostu dwuczęściowy strój kąpielowy. Nie, jednoczęściowy, kurczę. Ej, ale fajny jest. Fajny jest, będę Wam pokazywać. Mam nadzieję, że wszystko jest ok. To tutaj mamy dół. Taka pomarańcz. Dół i jest połączony z górą. Czyli z boku będzie wycięcie. I tu jest na jedno ramię, bo ja mam ostatnio, powiem Wam, obsesję na punkcie jednego ramienia. Taki fajny, bo się przyda, moi drodzy. Niedługo lecimy na wakacje, więc się przydadzą. Na pewno nowe stroje. Dobrze. Kolejne rzeczy. Co ja tu mam, moi państwo? O, no dobra. Już Wam pokazuję. Kolejny strój. Jedna tutaj na jedno ramię i też bok wycięty. Tak to się prezentuje. Podoba mi się. Bardzo ładny kolor, taka czerwień. Żywa czerwień, po prostu. Dobra, to mamy tu dwie rzeczy już. Kolejne, co my tu mamy? To chyba jest sukienka. Sobie zamówiłam. Taka, też z tymi rozcięciami. Wiecie co, mam obsesję na punkcie. Taka fajna, długa dosyć. Tutaj też jest na jedno ramię. Proszę bardzo, tu jest rozcięcie z boku. No i prezentuje się tak. Może jutro założę, bo jutro idziemy z dziewczynami na panieński mojej koleżanki, ale z innymi dziewczynami niż lecieliśmy na panieński. To będą inne dziewczyny. Tutaj zamówiłam... Co to jest? Zamówiłam dla koleżanki kolczyki. O, czekajcie.
Tamte może nie będę pokazywać, ale te a zresztą po co mam wyjmować? Coś takiego, bright, żeby miała do zdjęć. Jutro będziemy sobie cykać fotki, żeby miała bardzo ładne, podobają mi się. A tutaj tego Wam nie pokażę, malutkiego takiego prezenciku jakby. Dalej. Co my tu mamy? Tu też jest jakiś strój kąpielowy, będę mierzyć. Moi drodzy, trzeba będzie mierzyć to. Tu chyba jest czarny, tak mi się wydaje, ale fajnie zapakowany, bo była takie pudełko różowe i ten strój. No zobaczmy ten. Też wycięcie mamy, jest identyczny jak tamten pomarańczowy, tylko jest czarny. Wycięcie, strój, jedno ramię i dół. Bardzo ładny. Dobra, dalej lecimy. Co my tu mamy? Otwieramy. Mam nadzieję, że u Was jest wszystko super, dobrze, w porządku. Chyba też są inne kolczyki. Już Wam pokażę. Też ładnie zapakowane. Ej, ale te są chyba identyczne jak te. Identyko, moi drodzy. Spójrzcie, identyczne. No nic. Damy jej jedne, a zamówiłam inne. I zamówiłam sobie taki bardzo lekka ładowarka, żeby brać do torebki powerbank. I w ogóle jest leciutka, a nie to, co mój mężulo ma taką strasznie ciężką. Więc sobie zakupiłam. Zobaczymy, na ile mi wystarczy. Dobra. Dalej mamy sukienkę taką. Pomarańcz. Też z rozcięciem. Na jedno ramię, na wakacje jak nas. Jest nawet z boku tutaj rozcięcie. Zobaczcie, takie z boku fajne rozcięcie. Jak chcecie, to wszystko mogę poprzymierzać i Wam pokażę w następnym filmie. Tutaj taka bluzeczka i ona jest połączona z sukienką, bo to jest znowu z rozcięciem. Bardzo ładna. I już tutaj mamy ostatnią paczkę. Wiecie, co mi się tam robi? Lasagna. Robię takie lasagna roll-ups, bo nie chciałam robić płatów makaronu i wiecie, sos i ricotta, tylko wynalazłam na internecie, już to robię któryś raz u Natasha's Kitchen, takie roll-upsy, że rolujecie te lasagne i zawsze wychodzi przepyszna. Tak więc też stwierdziłam, zrobię, a co niech mężulo ma. O, a tu są komplety. Moja koleżanka kupiła sobie na ten jej panieński ostatnio taki śliczny komplet i pozazdrościłam i mówię, dawaj mi namiary i ja sobie wezmę, może w innym kolorze, bo ona wzięła taki beżowy, jaśniusieńki beżowy. Wiecie, no jak jest panną młodą, przyszłą, no to musi być w jasnym. A ja sobie wzięłam dwa inne kolory, no i będę mierzyć. To już, ale cute kolor. Zobaczcie, takie spodnie.
Coś takiego. Nawet kamera nie przekłamuje, chociaż są troszkę ciemniejsze, taki kolor kaki. Takie fajne, rozszerzone nogawki na dole. I do tego jest taki sweterek, taka bluzeczka z krótkim, sweterkowa. Zobaczcie, jakie to jest ładne, ale jak fajnie wykonane, moi drodzy. Nawet nie wiem, ile to kosztowało, coś koło 40 dolarów. Więc wzięłam jeden komplet taki, a drugi już sobie wyobrażam, wiecie co? Jesień. Wyobrażam sobie jesień, założyć to cudo. Czekajcie, wsadzę tylko do tego. Jeden wzięłam też chyba MK, drugi SK. No, więc zobaczymy, w co ja się zmieszczę. A drugi jest taki. Spójrzcie na ten kolor. Czy wy to widzicie, jaki ładny? Taki brązowy. Dziękuję, jak ktoś powiedział na zdrowie. Dobrze. I spodnie takie same. To wygląda w taki sposób. No, bardzo ładny. Materiał, powiem Wam, super się prezentuje. No, bardzo. Ona tak ślicznie wyglądała w tym jej beżowym komplecie. Więc mówię, dobra, kupuję, czemu nie? No i tyle z moich zakupów, moi Państwo. Dajcie znać, co myślicie, co podobało Wam się najbardziej. Ja to muszę wszystko poprzymierzać, ale też jestem mega ciekawa tego powerbank. Czy to naprawdę będzie działać, czy to jest po prostu, wiecie, jednorazowy użytek. Ale fajnie by było. Fajnie by było, jakby dobrze działało, bo jest mega, mega leciutki. Jeśli macie ochotę, wszystkie linki dam Wam w opisie do tych rzeczy z Amazon i sobie możecie popatrzeć, ile co kosztowało, ale wiecie, tu nie ma żadnych drogich rzeczy. Ten powerbank chyba 2 dychy albo mniej. Te kolczyki nawet nie wiem. Dyszka? Ale kurczę, no wysłali mi, powiem Wam, identyczne. A zamówiłam, wiem, że inne. No i co zrobicie? Co zrobicie, jak nic nie zrobicie? No. No nic. Jedne pójdą do odsyłki, a drugie będą dla niej. Ja nawet nie wiem, czy ja 3 par nie zamówiłam. Ale nie doszły chyba. No nic. No nic nie zrobimy, niestety. Dobra, wkładam z powrotem tutaj. No i one polecą back do oddania. Okej, z zakupów tyle. Wiecie co, jeszcze Wam opowiem. Byłam dzisiaj w polskim sklepie, bo chciałam kupić cukry wanilinowe, budynie śmietankowe. Nie kupiłam budynie waniliowe, kwasek cytrynowy i tak za mną chodził pasztet, taki, wiecie, malutkie pasztety i wzięłam świeży chleb. Wiecie, jak mi jest ciężko wrócić po tym naszym wyjeździe do takiej super rutyny, żeby nie jeść tego chleba i makaronu. No robię dzisiaj lasagne. Oczywiście, że zjem, no bo tak mi się chce, że szok, więc no na pewno zjem. Tak samo z tym chlebem, no mówię, no tak mi się tego pasztetu chce i kupiłam taki świeżutki zakopiański chleb i z tym pasztetem. Jeszcze nie jadłam, ale taką mam ochotę, No ale no jest ochota, no i co? No i widzicie, ja bym na keto być nie mogła. Nie myślę, że mogłabym być. Ograniczenie cukru jak najbardziej na plus, bo czuję się super. Wiecie, jak nie jem cukru, czuję się taka bum, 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 bum. A jak ten cukier się jednak zje, to człowiek jest taki flak. Ale kroki praktykuję. Chyba 2 razy w ostatnim tygodniu zrobiłam poniżej 10 tysięcy, a tak staram się, żeby było nawet powyżej. Jeszcze muszę się zmotywować do ćwiczeń, ale to motywuje mnie Śliwka w kompocie. Wpadajcie na jej profil, super dziewczyna, pozytywna, zakupowa, chociaż no niektórzy nie tolerują takich ludzi, co jest bardzo przykre, którzy pokazują, że można żyć super. Ja ją wspieram z całego serca, bo ona ciśnie. No i za to ją uwielbiam. Co tam dużo mówić. Wpadajcie na jej kanał, bo jest fajna. Naprawdę jest fajna. Kumpelka już teraz moja YouTube'owa, więc Sylwia, jak oglądasz, pozdrawiam Cię serdecznie. I co? I powiem Wam, no tak ciężko mi jest mega wrócić, ale ona mnie mega, mega motywuje do tych ćwiczeń, bo widzę, że ćwiczenia naprawdę działają. Te chodzenie też działa, no bo kondycja jest o wiele lepsza, a jak byłyśmy w tym San Francisco, to powiem Wam, że jak robiłyśmy wspinaczki, to już było ciężko, ale to zobaczycie z kolejnych filmów. Dziękuję pięknie za cudny odbiór tego filmu, który wstawiłam pierwszego, króciutki, ale wiecie co, to jest tak ogromna pamiątka. Gdybym ja nie nagrywała, tak jak w tamtym roku na przykład nasz ślub, mogłabym sobie nagrać te przygotowania, mieć taką pamiątkę, gdybym nagrywała, a tak nie mam. A tutaj, wiecie jaka to jest pamiątka, tak wrócić potem, nawet jak ten YouTube przestanie istnieć, cokolwiek, to ma się te filmy i wrócić nawet powspominać. Mega się z tego powodu cieszę, naprawdę mega się cieszę i mam nadzieję, że moje dziewczyny również, Marysia też tak, mam nadzieję, że jej się to podoba, pozwoliła mi wrzucić, więc myślę, że jest fajnie. No i teraz zostały tylko wspomnienia, no i wyczekujemy na kolejny wspólny wyjazd. Nie wiem, kiedy to jeszcze będzie, ale ekipę miałyśmy zgraną. Nie wiem jak wy, ale ja z tymi dziewczynami nigdy nie podróżowałam. Wiecie, miałam z dziewczynami taką podróż tylko na jedną noc, a tak, żeby być w 5 dziewczyn i żeby się nie pokłócić o łazienkę, o to, kto z kim śpi, o to, kto na ile da rady gdzieś, wiecie, wychodzić na hajki, coś tam. Naprawdę nie miałyśmy żadnej sprzeczki. Naprawdę, zero. W łazience było tak, ktoś wstaje, idziesz się kąpać, nie, ty idź, okej, bum, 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 szybka piłka, nikt nie spędzał w łazience 5 godzin, malowanie tak samo, jedna się maluje, druga robi włosy, trzecia drugiej trzecia pomaga pierwszej robić włosy, czwarta, nie wiem, prasuje sukienkę, super! No takiej ekipy życzę Wam z całego serca. Naprawdę jestem tak szczęśliwa, że mogłyśmy uczestniczyć w tym wyjeździe.
I było super. Naprawdę było super. A zwłaszcza, że byłyśmy w San Francisco. A wiecie, ja San Francisco... <coughs> Ops, sorki, aż się zadławiłam. Kurczę. Ja San Francisco kocham miłością ogromną. Nie wiem, to miejsce ma dla mnie coś takiego, że no ciągnie mnie po prostu do tego miejsca. Żadne inne miejsce nie ma czegoś takiego jak to San Francisco. Po prostu uwielbiam, uwielbiam. Każdy ma jakieś chyba takie miejsce na świecie, więc piszcie w komentarzach, jakie miejsce na świecie, tudzież w Polsce jest waszym <coughs> kurczę, sorki, jest waszym ulubionym, do którego bardzo chętnie wracacie, które wiąże się z jakimiś wspomnieniami, no i z uśmiechem na twarzy, po prostu. Dobra, moi Państwo, bo gadam już 13 minut. Kończę ten film, chciałam Wam tylko pokazać, żeby to wszystko rozpakować, pokazać Wam, co zamówiłam. Dajcie mi znać w komentarzu, co Wam się podoba i jak coś zrobimy, mierzymy, po prostu mierzymy. Bo teraz już jestem, wiecie, tak trochę ogarnięta, lepiej, ładniej. No i pomierzę wszystko, bo jeszcze nic nie oddaję. Mamy no sporo, na Amazonie jest 30 dni na oddanie wszystkiego, chyba. Chociaż oni tą polisę zmieniają cały czas. Tak więc, no, dziękuję Wam pięknie za oglądanie, za wszystkie komentarze, lajki, subskrypcje. Ciśniemy, moi drodzy, ciśniemy do 1400 osób, więc zachęcam Was do kliknięcia subskrybuj. Dla Was to nic, a dla mnie wow. Motywuje mnie to do dalszego działania, do rozwoju kanału. Jak Wy komentujecie, lajkujecie, subskrybujecie, to ten kanał wypychacie dalej. Wiecie, ja jestem malutkim kanałem, ja nie mam 100 tysięcy obserwatorów, tylko 1000, ponad 1000, za co jestem z całego serducha wdzięczna. Ale właśnie musimy wypychać te mniejsze kanały, bo wydaje mi się, że te kanały takie małe, nowe, świeże, one dają taki powiew takiej wiosny, lata na ten YouTube. A wiecie, te wszystkie stare kanały to już wydaje mi się, że są takie przereklamowane trochę, również, że te osoby już nie mają takiego vibe'u, takiej radości z tego nagrywania. No bo dajcie spokój, nagrywać 10-12 lat na YouTubie, no to każdy by się już mógł powoli wypalić, więc wspierajcie małe kanały, tak jak mówię, Was to nic nie kosztuje, a nam sprawia to ogromną radość. Kibicuję wszystkim moim YouTube'owym koleżankom, wszystkim małym kanałom. Ja myślę, że motywuję te małe kanały, jak widzę ktoś, kto zaczyna, rozwija się, nie wiem, ma 200 osób, komentuje, daje lajka, nawet daje subskrypcję, bo wierzę w te małe kanały. Naprawdę wierzę w tą siłę. Mi ktoś pomógł, Ja też staram się komuś pomóc. Tak więc bądźcie dobrzy, bo pamiętajcie, karma zawsze wraca. Dobra, takim akcentem kończymy. Ja zaczynam weekend, jeszcze dzisiaj mam do zrobienia szarlotkę, bo mężulo mnie prosił. Miałam robić zupę kalafiorową, ale wiecie co, to jest weekend, jutro mnie cały dzień nie ma w domu. W niedzielę pewnie też gdzieś polecimy out. Prawdopodobnie baseny i wiecie, coś zjemy na pewno na mieście, więc po co robić tą zupę kalafiorową? W następnym tygodniu zrobimy, a tak mamy lasagne, będzie szarlotka i od poniedziałku zaczynamy zaciskać pasa, bo moi państwo, wakacje już niedługo. Ale tego nie będę już ukrywać. Wymyślę jakiś inny sposób na wysłanie kartek, czegokolwiek. Już nie będę Was, wiecie, zanudzać tym, gdzie lecimy, bo to już się robi nudne. Ściskam Wam serdecznie, gorąco. Do następnego i następne będą vlogi z San Francisco. Bye! Trzymajcie się. Pa!